Także jak roślinka sobie życzy? Na jeżyka, czy może inaczej? A pamiętacie takie strzyżenie na depesza? Proszę, na depesza. Także roślinka jak sobie życzy? Co? Na jeżyka? To tak słabo coś. No dobra, niech będzie na jeżyka. I tak to wygląda. Jajko Fabergé. Wyszło. I tak to cudeńko wygląda. Jeśli ktoś chce mnie zatrudnić, polecam swoje usługi. 100 tysięcy na godzinę w euro przyjmuję, w przedpłatach już. Jeszcze na górze troszeczkę trzeba. Ale kula, jak się patrzy. Teraz już poprawiłem. Także robota przyjęta, czy nie? Przyjmujecie? Może być tak? Czy nie?
I trzeci krzew przycięty ładnie. Też ładna kula. Przedtem robiliśmy to wszystko nożycami. Nożycami to by trwało, a powiem wam, to naprawdę ułatwia, no nie wiem o ile procent pracę, ale naprawdę ułatwia. Z takie ułatwienie, powiem wam, no o wiele łatwiej się robi, a przede wszystkim szybciej. Przede wszystkim szybciej. Prądu też to, powiem wam, nie zużywa dużo, bo praca, czynność wykonujemy szybko, także nie ma problemu z tym. No i nie zapominajmy, kochani, o zasadach bezpieczeństwa pracy. Okulary na oczy, żeby w razie czego każdy, bo patyki, nie patyki, jakieś pająki i inne dziwolągi wchodzą w oczy. A też jak ciepło jest, jak teraz, to już w ogóle się lepi wszystko. Jest ukrop straszny, z zimna od razu na ukrop. Ostatnio było, wczoraj było 33 w cieniu. Dobra, i teraz buty jakieś, wiadomo, rękawice, bardzo ważna rzecz do pracy. No i można fajnie sobie zrobić. Ogród przyciąć. Jakieś rzeczy, jak gadam, ogród to krzaki, jakieś żywopłoty. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajna sprawa. Są jeszcze takie, do których można przedłużkę zrobić, nie? Tutaj.
Także no, ja ogólnie z myszką jesteśmy zadowoleni z tej maszyny. No i wiadomo, na ręce tam różne takie są od pracy. Liście, nie liście. No, ja, kochani, jeszcze dalej będę tutaj coś przycinał. A być może coś nakręcę, a być może nie. Jeśli nie, to na razie, a jeśli będę coś przycinał, to pokażę wam. I tak to też wygląda. Zobaczcie, jak to obcinaliśmy. Jednak powiem wam, taka maszyna do przycinania żywopłotów. Jak znalazł, jak znalazł. O to chodzi. Nożycami to bym tu 5 lat robił. A ten żywopłot w niektórych miejscach no, miał, bo teraz już nie ma, 4 spokojnie metry wysokości. I nie jest to żadna reklama, tylko obiektywna opinia moja. A na końcu zobaczcie ten efekt.